Dawno, dawno temu na niezwykłej wyspie Mata Nui morze wyrzuciło na brzeg złotej plaży sześć tajemniczych puszek. Tak narodziła się niezwykła legenda. Tahu, odważny Toa ognia. Lewa, zwinny Toa powietrza. Gali, szlachetny Toa wody. Kopaka, potężny Toa lodu. Onua, mądry Toa ziemi. Połączony z Pohatu, twardy jak głaz Toa kamienia. Razem stawili czoła demonicznemu Makucie, którego przerażające groźby straszyły Toa i resztę świata. Czas przyniósł zmiany. Niesamowitą broń, maski, zbroję oraz moc tak wielką jak nigdy przedtem. Toa Nuva potrzebowały całej swojej mocy, siły, zdolności oraz wielkiej mądrości, żeby walczyć i pokonać tak wielkie zagrożenie jak Borok, Kal i potworny Rakshi, służących złego Makuty. Słudzy zła nieśli strach, zniszczenie i zagładę Mata Nui. Ale nowi sprzymierzeńcy dołączyli do walki i pomogli pokonać władcę cienia Makutę. Tajemnice starożytnego lądu, zwanego Metru Nui, zostały odkryte. Kraina ta dawno temu miała swoich bohaterów, których celem była walka w imię sprawiedliwości. W misję tą wkładali całą swą siłę, odwagę i honor, przezwyciężając zagrożenia, aby pokój w mieście trwał dalej. Wyzwani przez waki podstępne roboty, zaprogramowane do tropienia, pojmania i unicestwienia, bohaterowie Toa walczyli nadal. Nawet wtedy, kiedy przybierali złe i mroczne oblicze samych siebie, nie poddali się. Jakkolwiek liczny i wielki był to przeciwnik, Toa mężnie walczyli i wygrywali. Ale gdzieś w dalekiej krainie zło nadal istniało. Czaiło się i przybierało w siłę. Najokropniejsze, najstraszliwsze potwory czekały na swój czas, ale moc Toa była przenoszona na nowych wojowników. W poszukiwaniu legendarnej maski życia nic nie mogło stanąć im na drodze. Ani na lądzie, ani w morzu. Gdziekolwiek maska życia by nie była, ktokolwiek nie próbowałby jej posiąść, podstępem, siłą, sprytem, Toa tam będą. Wyposażeni w nowe maski i porażającą broń są gotowi walczyć o wszechświat.
Z wrogiem atakującym z każdej strony. Wrzuceni w głębie mrocznego oceanu. Stając twarzą w twarz z niewyobrażalnymi potworami, wojownicy Toa znajdą wyjście i zwyciężą. Nieważne, co przyniesie przyszłość, pewne rzeczy jak odwaga, śmiałość i waleczność nie zmienią się nigdy. Prawdziwi bohaterowie. W 2008 na niebie w samym środku wszechświata rozegra się gigantyczna bitwa. Toa Nuva będą walczyć. Zaczyna się ostateczne starcie.